Witam serdecznie w kolejnym odcinku Menadżera w drodze. W dniu dzisiejszym nietypowe pytanie, a mianowicie, czy menadżer powinien grać w golfa? Czy to jest dobre pytanie? Oczywiście, że jest to bardzo dobre pytanie. Dlaczego? Ponieważ golf jest takim chyba elitarnym sportem i ten elitarny sport pozwala zgrupować elitarnych ludzi, którzy to będą w elitarny sposób rozwiązywać elitarne problemy. Brzmi sarkastycznie? Oczywiście. Natomiast początek niestety jest jak najbardziej prawdziwy, czyli golf jest postrzegany jako elitarny sport. Tak? Nie każdy ma do tego dostęp, nie każdy ma pod ręką pole golfowe, na które może sobie pojechać, z niego skorzystać, pograć sobie w golfa i no, cieszyć się tym sportem, tak? Tak samo kiedyś strzelectwo nie było mega popularnym sportem, natomiast teraz, no, szczególnie przy obecnej sytuacji zyskało na, na popularności. Natomiast kwestia jest taka, że strzelnice są dużo bardziej dostępne, tak? Koszt wejścia być może nie jest jakiś malutki, ale strzelnice są częściej spotykane w miastach i nie tylko, niż pola golfowe. W związku z tym pytanie, czy właśnie faktycznie golf jest takim sportem elitarnym. W mojej ocenie tak, jest to sport elitarny i bardzo wielu menadżerów, szczególnie na wysokich stanowiskach, sobie w golfa gra. No i nie byłoby z tym najmniejszego problemu. Pamiętajmy o tym, jak opowiadałem o, w odcinku o hobby, także warto mieć hobby, trzeba mieć to hobby, bo pozwala się oderwać od wielu rzeczy, od wielu problemów, więc to hobby tak naprawdę jest czymś istotnym, przydatnym i ważnym. Natomiast golf hobby takim standardowym nie jest i to z kilku powodów, ponieważ jeżeli się zastanowimy nad tym, kto gra w tego golfa, grają ludzie na bardzo wysokich stanowiskach lub przynajmniej wysokich stanowiskach i okazuje się, że podczas tych spotkań przy golfie zapada bardzo wiele decyzji, tak? Więc może się okazać, że jako osoba, która chce być menadżerem lub jest menadżerem lub jest dyrektorem, ta gra w golfa może cię odciąć, znaczy brak gry w golfa może cię czasem odciąć od tego, co się dzieje w organizacji. I czy to jest golf, czy inny sport, to tutaj warto oczywiście zastanowić się nad tym, jakie dyscypliny uprawiają ludzie w twoim, w twojej firmie, w twoim otoczeniu i w twoim zespole. Bo jeżeli jest to sport, którego nigdy wcześniej nie uprawiałem, wówczas przynajmniej chciałbym się rozejrzeć, co to jest za sport, jaki jest próg w nie, wejścia w niego, czy mnie to w ogóle będzie interesowało. Tak jak kiedyś miałem ze strzelectwem. E, wiedziałem, że do strzelectwa mnie ciągnie, nie próbowałem e, strzelectwa sportowego i dopiero gdy się przekonałem, poczytałem, dowiedziałem się, stwierdziłem, że tak, jest to fajny sport. E, I być może tak samo będzie z golfem, więc warto się rozeznać, co jest e, lubiane przez, e, przez ludzi w Twojej organizacji. To mogą być kręgle, tak? Kręgle są e, trochę bardziej dostępne e, i też budują taką rywalizację. Da się przy kręglach porozmawiać. I okazuje się, gdy spojrzysz na te wszystkie rzeczy z pewnej perspektywy, okazuje się, że bardzo dużo decyzji, i mówię to z pełnym przekonaniem, bardzo dużo decyzji zapada poza organizacją. Te decyzje zapadają właśnie podczas partyjki golfa, podczas partyjki brydża, podczas rozgrywki w kręgle, albo na strzelnicy, albo w innym miejscu, gdzie niekoniecznie jesteśmy w biurze zamknięci i myślimy tylko i wyłącznie o tym samym. Przypomnij sobie odcinek, w którym mówiłem o zmianie perspektywy. Jeżeli zmienimy perspektywę, wówczas uwalnia u nas się trochę inny sposób myślenia. I teraz to wszystko zaczyna się łączyć, tak? Te wszystkie materiały, które przygotowałem, zaczynają się łączyć w większą całość. Czyli rozmawiamy o tym, że trzeba mieć hobby, bo jest to bardzo przydatne. Rozmawiamy o tym, że zmiana perspektywy pozwala podbić kreatywność i, i dzięki temu po prostu lepiej myślimy, inaczej myślimy, jesteśmy bardziej kreatywni, jak sama nazwa wskazuje. Ale być może warto się dowiedzieć, w co gra twój przełożony, jakim sportem się interesuje, jakie ma, e, jakie ma hobby i być może zobaczyć, czy nie jest to coś ciekawego, co warto by było spróbować. I znowu przypomnijmy sobie mechanizm, który odpowiada za zachowanie stadne. Czyli jeżeli robię coś podobnego do tej drugiej osoby, wówczas obniża się mój próg e, takiego ryzyka i strachu przed tą osobą. Także tutaj już po, zrobiła nam się ładna pajęczynka pomiędzy tymi wszystkimi odcinkami. I dochodzimy do wniosku, gdzie nasze działanie świadome o tym, żeby zapoznać się z zainteresowaniami przełożonego, przełożonego, przełożonego i tak dalej, i tak dalej, mogą doprowadzić do tego, że nasza droga w organizacji będzie łatwiejsza. Czy to popieram, czy nie? Czy powinniśmy w ogóle się zastanawiać, ojejciu Maciek, ale to jest takie, wiesz, dopasowywanie się, udawanie i w ogóle, czy jeżeli nigdy nie grałem w golfa i nagle zacznę grać, to to jest tak naprawdę bycie trochę sprzedajnym człowiekiem. Czy jest to prawda? I tak, i nie, w zależności do, do jakiego stopnia z tym, z tym pójdziemy, bo jeżeli nie będę lubił tego, co robię, jeżeli chodzi właśnie o to ekstra zainteresowanie, nie będę lubił tego, co robię, a mimo wszystko będę to robił, byle tylko wzbić się dalej, byle tylko poszerzyć swoją sieć kontaktów, no to to już dla mnie zahacza właśnie o, o ten margines sprzedawania się. Ale jeżeli zobaczę, że jest to coś ciekawego i faktycznie sprawia mi przyjemność, kurczę, dlaczego miałbym tego nie robić, tak? Poznawanie świata, rozposzerzanie swoich horyzontów, na przykład w ten sposób, żeby dowiedzieć się, co kto lubi, jest czymś jak najbardziej okej w takiej sytuacji. Jeżeli mi to sprawia przyjemność, to po prostu to robię. Ehm, więc e, mamy już odpowiedź na to, czy menadżer powinien grać w golfa, czy nie. Zastanówmy się. Z jednej strony tak, jeżeli to sprawia mi przyjemność, z drugiej strony, jeżeli jest to ulubiony sport mojego menadżera, wówczas mogę się dowiedzieć nowych, ciekawych rzeczy. Wówczas mogę być częścią rozmów, których częścią był, bym zwyczajnie nie był. I można tu powiedzieć, no tak Maciek, ale te, te techniki zarządzania, że coś się dzieje poza organizacją, to nie jest w zagranicznych firmach, tak się nie dzieje. To tylko jest taka polska mentalność. Otóż uwierzcie mi, nie. Właśnie w zagranicznych firmach być może dzieje się to częściej niż w firmach polskich. Pracowałem dla kilku zagranicznych firm, firm i faktycznie podczas takich wyjść wieczornych budowaliśmy sobie strategię. Oczywiście to nie był workshop, gdzie, czy tam warsztaty po polsku, gdzie, gdzie siadam sobie i tam rysuję rzeczy na, na tablicy i tak dalej, i tak dalej, ale zadawaliśmy sobie trudne pytania i na te trudne pytania szukaliśmy odpowiedzi. Właśnie po to, żeby pokazać, ok, to jest potencjalny problem, pomyślmy w innym środowisku, w innym miejscu, w innej sytuacji, jak możemy temu problemowi zaradzić i dojdźmy do porozumienia w kontekście tego, co z tym fantem zrobić. Więc takie rzeczy dzieją się właśnie bardzo często poza standardowym środowiskiem biurowym, poza standardowymi godzinami pracy. I, i tak już bywa, tak? To nie jest nic niesamowitego. Sam bardzo często tak też robiłem po tym, jak zobaczyłem, że jest to bardzo naturalna rzecz. Dlaczego? Bo mi się wtedy po prostu łatwiej myślało o rzeczach długoterminowych i nie byłem skupiony tylko i wyłącznie na gaszeniu pożarów, które aktualnie siedziały w, w, w moim oddziale, w mojej firmie, w której pracowałem i tak dalej, i tak dalej. Więc warto wziąć to pod uwagę i właśnie w takich kategoriach podchodzić do przysłowiowej, tutaj użytej um, analogii do gry w golfa. To wszystko na dzisiaj. Życzę Ci bardzo dużej ilości zainteresowań, znalezienia właściwego hobby, które być może pokrywa się z hobby menadżera, a być może będziesz mieć okazję namówić em, swoich przełożonych, swoich liderów, menadżerów na spróbowanie Twojego hobby i Twojego sportu, e, który lubisz, a wtedy będzie już w ogóle dużo, dużo łatwiej. To wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie, do zobaczenia następnym razem. Cześć!